Monika Suder, dzień dobry, zapraszam do rozmowy Echo dwadzieścia cztery, a dzisiaj będzie o nocy, o dniu, ale generalnie o literaturze i to o europejskiej literaturze. Ze mną koordynatorka Europejskiej Nocy Literatury Barbara Lisik, dzień dobry.
Dzień dobry.
dziewiętnastego sierpnia w sobotę spotykamy się na Hubach. Po raz dwunasty, dwunasta Europejska Noc Literatury. Dlaczego akurat Huby?
No, my w pewnym momencie stwierdziliśmy, że warto wyjść z centrum miasta i eksplorować jego dalsze części, bo Europejska Noc Literatury zagościła we Wrocławiu w dwa tysiące trzynastym roku i przez pierwsze edycje odbywała się właśnie na terenach Starego Miasta, a od dwa tysiące szesnastego wyszliśmy poza ten obszar i byliśmy już na Szczytnikach, Placu Grunwaldzkim, Przedmieściu Oławskim i Świdnickim, ale też Osiedlu Powstańców Śląskich czy Nadodrzu, a w tym roku Huby. To taki naturalny chyba kierunek, który wybraliśmy, żeby eksplorować dalszą część Krzyków. I myślę też, że te huby wspaniale połączyły się z naszym tematem edycji wybranym przez kuratorkę. Wiele osobliwości różnych na tym osiedlu można zaobserwować, także myślę, że wpasowaliśmy się.
Gabinet osobliwości to hasło tegorocznej Nocy Literatury.
Tak.
Wybrała Sylwia Chutnik, kuratorka. Jak to się stało, że Sylwia Chutnik i kto był poprzednio? Bo to nie są przypadkowe osoby, prawda? Tutaj ym, pisarka, działaczka społeczna, feministka, mocno wpisująca się też w ten gabinet osobliwości, bo tak jak wybrała, tak ona y, działa w różnych środowiskach, pokazując, że jednak i literatura, i życie nasze jest bardzo, bardzo różne.
Tak. Mhm.
Dlaczego Sylwia Chutnik to poprzednio?
E, tak, tu się wszystko zgadza. E, wybór padł na Sylwię ze względu na to, że bardzo ją po prostu lubimy. Uwielbiamy jej książki, ale też bardzo lubimy ją jako osobę i za to, co robi. E, I stwierdziliśmy, że świetnie sprawdziłaby się w roli koordyn- kuratorki naszej edycji, a przed nią to nie jest też takie oczywiste, bo nie zawsze osoba kuratorska była odpowiedzialna za tą literacką stronę E N L-u. Pojawiło się to w dwa tysiące osiemnastym roku i tak do współpracy zaprosiliśmy wtedy Michała Nogasia, który wprowadził nas w temat obcy, następnie Justyna Sobolewska, Max Cegielski, Anna Dziewit-Meller, a w zeszłym roku Michał Rusinek odpowiadał właśnie za kuratorską stronę E N L-u.
No ale do tej pory takie osoby związane z literaturą, ale od tej strony krytyki literackiej, od tej strony takiej wydawniczej, a tutaj stricte pisarka.
Mhm. Tak.
Ale nie tylko pisarka, także była to no, dla nas oczywista, um, oczywisty trop, żeby skierować się w tym kierunku. I tak jak wspomniałam, dokładnie, promotorka czytelnictwa i na tym nam bardzo, bardzo zależy yy, i myślę, że yy, to był świetny strzał po prostu w dziesiątkę.
Promotorka czytelnictwa, tak?
Współpraca z Sylwią naprawdę jest fajnym doświadczeniem i myślę, że jej wybór książek też pozwoli nam się bardzo zanurzyć w tym gabinecie osobliwości.
No właśnie, jaki wybór książek? dziesięć książek europejskich. dziewięć kobiet pisarek.
Dziewięć kobiet i jeden pan. No przypadek jakby nie sądzę. Zwykle w trakcie Europejskiej Nocy Literatury stawiamy jednak na równość, żeby było pięć autorek i pięciu autorów. W tym roku jakoś temat chyba bardziej odpowiadał pod autorki i z tej strony właśnie Sylwia, no pojawiło się dziewięć pan i, pań i jeden pan, ale właśnie Benjamin Labatut, jego Straszliwa zieleń, będzie to taka podróż przez dwudziesty wiek i tutaj będzie to opowieść o potędze nauki, wyobraźni, ale też różnego rodzaju ludzkich upadkach. I też przyjrzymy się, jak wiele w ogóle my jako ludzie jesteśmy w stanie poświęcić w to, co wierzymy. Także myślę, że super, bo w ogóle ten gabinet osobliwości Sylwii, to w nim nie zabraknie miejsca na takie opowieści o ludziach przede wszystkim. O ludziach, którzy zmieniają dotychczasowy sposób patrzenia na świat, próbują wyrwać się z takich napisanych dla nich scenariuszy. I taką kolejną książką, która super odpowiada na ten temat, jest książka René Karabasz, Zanim dojrzeją granaty. To jest propozycja z wydawnictwa poznańskiego. I tutaj przeniesiemy się do Albanii, gdzie poznamy hipnotyzującą opowieść o poszukiwaniu miłości i tej ucieczce od konwenansów. Także trochę inne podejście niż w Straszliwej Zieleni. A taką książkę, którą ja bardzo polubiłam, to jest tegoroczna propozycja wydawnictwa Wyszukane, Ta żałosna myśl, że nigdy więcej cię nie zobaczę, Rozy Montero. Tutaj w tej książce zastanowimy się nad miejscem kobiet i zmieniającymi się czasami, emancypacją, ale jednak tym, że no, wiemy jak jest i jednak wciąż ta rola kobiet przypomina jednak tą z dziewiętnastego wieku.
Czyli o parytecie będzie.
Tak, będzie również.
Patriarchacie, przepraszam, o patriarchacie.
Ta, tak, tak.
Będzie też propozycja polska. Ja bardzo czekam na Zytę Rudzką.
Będzie. Tak, ten się śmieje, kto ma zęby, Zyta Rudzka.
No i tutaj będzie, będzie właśnie reprezentacja z tej strony. Bardzo, bardzo ciekawa książka. Myślę, że kto zna, jak Zyta Rudzka pisze, to wie, czego się spodziewać. Cieszę się bardzo, że padło na ten wybór.
Będą czytały osoby związane z kulturą, związane ze sztuką, aktorzy, aktorki, ale nie tylko. Siedem osób na razie znamy. Kto to będzie?
Siedem osób. Tak, siedem osób. Nie zdradzamy jeszcze tych trzech tajemniczych nazwisk. Zostawiamy sobie je na dalsze ogłoszenia, bo jeszcze przecież miesiąc przed nami do wydarzenia. No ale będzie to Olga Bołądź, Edyta Jungowska, Justyna Wasilewska, to po stronie kobiet. Z kolei jeżeli chodzi o panów, Piotr Cyrwus, Cezary Kosiński, Mirosław Zbrojewicz i Łukasz Orbitowski.
Czyli trochę odbiega od aktorów, ale jeśli chodzi o te osoby czytające, to są osoby jak Olga Bołądź, która już czytała, a są osoby, które pojawią się pierwszy raz.
Mhm. Tak. Tak. I zwykle nam właśnie bardzo na tym zależy, jednak yy, wiadomo, no jest to jeden dzień, jedna data, która musi się wpisać w kalendarz wielu osób. E, także często wracamy po prostu do osób, z którymi nam się bardzo dobrze współpracowało, o których też, o które osoby w naszych ankietach czy po E N L-u widzimy, że ludzie po prostu się domagają trochę, żeby one wróciły w kolejnych latach i były ponownie czytającymi. Stąd tutaj pani Olga Bołądź.
Jak zadzwonili Państwo do pani Olgi Bołądź, to było takie, o super, pewnie, jadę do Was, podobało mi się, czy zastanówmy się.
To wszystko różnie bywa, wiadomo, trzeba dać czas, żeby osoba to przemyślała. Musimy się tak...
I kalendarz, zgrać kalendarz, tak?
Oczywiście ten kalendarz jest tutaj super ważny. Też wiele takich rozmów odbywa się po prostu przez agencje reprezentujące aktorów i aktorki.
W miejscach bardzo różnych na Hubach, bo to czytanie, bo też przypomnijmy Państwu, na czym polega Europejska Noc Literatury.
Mm.
Jest to czytanie fragmentów y, tych właśnie powieści, ale nie tylko czytanie fragmentów. To są też imprezy towarzyszące. To jest spotkanie w, w miejscach tych takich właśnie nietypowych. I o te miejsca chcę zapytać, jak to czytanie będzie się odbywało, gdzie.
Mhm. Tak, czyli dziesięć miejsc, dziesięć fragmentów, dziesięć czytających i te miejsca, które wybieramy, zależy nam bardzo, żeby one były dosyć nieoczywiste, takie, w które na co dzień osoby po prostu wejść nie mogą. E, podróż Dokładnie, czy w ogóle z kulturą.
Albo też się nie kojarzą z literaturą, tak?
I ta podróż po, po osiedlu, które wybieramy w danej edycji, jest zawsze czymś fascynującym, bo pomimo tego, że w ramach Wrocławskiego Instytutu Kultury bardzo dużo na osiedlach działamy, to jednak zawsze odkrywamy je trochę na nowo. I tak było też w przypadku Hub, które zaskoczyły nas e, mnogością obiektów edukacyjnych. Znajdziemy się między innymi w dwóch przepięknych przestrzeniach e, Aulach. Jedna to będzie przestrzeń Instytutu Psychologii Uniwersytetu Wrocławskiego, a druga Zespołu Szkół Gastronomicznych. Bardzo ciekawe obiekty z historią, z duszą i przepiękne architektoniczne, architektonicznie.
Będzie też liceum, ale różne architektonicznie.
Będzie też liceum, tym razem tak, totalnie w drugą stronę, bardzo nowoczesne, zaprojektowane przez um, grupę, pracownię architekta Zbigniewa Maćkowa. E, wspaniały budynek, bardzo nowoczesny i tam właśnie w przestrzeni plenerowej za liceum, takim amfiteatralnym miejscu odbędzie się jedno z czytań. A takim moim chyba ulubionym i najciekawszym moim zdaniem miejscem będzie klub Aikikai, czyli klub Aikido, znajdujący się w takiej postindustrialnej przestrzeni przy ulicy Hubskiej.
I na boso tam trzeba będzie być.
Tak, i to jest właśnie ten element zaskoczenia do dojo głównego, czyli przestrzeni, gdzie odbywają się na co dzień praktyki aikido, trzeba będzie ściągnąć buty, także zapraszamy z butem zmiennym, z obuwiem zmiennym, bądź po prostu na boso.
Ale też będzie pokaz filmu, będzie browar mieszczański, będzie magiel i będzie przestrzeń taka kojarząca się no niekoniecznie z literaturą.
Tak, tak.
Chodzi mi o ten skwer Goethego, Park Goethego. Skąd taki wybór?
Tak, Park Goethego, potrzebujemy przy E N L-u miejsca takiego, gdzie stworzymy strefę literackiego relaksu. Tam odbywa się czytanie, ale też można na przykład kupić książki z programu, jest też miejsce, żeby napić się kawy, przekąsić coś drobnego. Jest to takie trochę serce Europejskiej Nocy Literatury danej edycji. I powiem szczerze, że było trudno znaleźć taką przestrzeń na Hubach i jednak skwer Goethego, Park Goethego okazał się chyba najtrafniejszym punktem. On jest też właśnie w takiej środkowej, centralnej części na mapie naszych czytań, więc myślę, że podróżując od jednego miejsca do drugiego na pewno trafią Państwo też do strefy literackiego relaksu.
Ale oprócz tego, tych głównych wydarzeń będą również wydarzenia towarzyszące, bo będzie można poznać Huby.
Tak. Tak, będzie można poznać Huby i to już niebawem, bo od dwudziestego dziewiątego lipca przez kolejne trzy soboty zapraszamy na cykl spacerów, które właśnie umożliwią tak nastroić się trochę i poznać ten klimat tegorocznej edycji. Pierwszy spacer dwudziestego dziewiątego lipca. Tutaj razem z Maciejem Czarneckim poznamy tą osobliwą mozaikę architektoniczną Hub. To jest specyficzne osiedle, które od przepięknych kamienic posiada też zabudowę szalonych lat dziewięćdziesiątych, ale też plomby powojenne, które tam powstawały jako uzupełnienie tych pustek. Także super ciekawa przestrzeń, jak się tam przechodzi przez ulicę, można naprawdę wiele ciekawych rzeczy zaobserwować, wystarczy tylko skupić wzrok trochę wyżej niż poziom chodnika.
O jedenastej, tak?
O jedenastej.
Spotkanie o jedenastej, a w którym miejscu jest zbiórka?
E, tak, wszystkie spacery wyruszą spod wejścia głównego do budynku dyrekcji kolei przy ulicy Joanitów trzynaście. Startujemy o jedenastej. Każdy spacer potrwa około dwóch godzin. Ważne jest to, żeby sobie sprawdzić wcześniej, jaka będzie pogoda, bo my tak czy siak wyruszymy. Niezależnie, czy będzie upał, czy będzie zapowiadany deszcz, warto zaopatrzyć się w wodę, nakrycie głowy, wziąć ze sobą parasol.
dwudziestego dziewiątego lipca, a później?
A później piątego sierpnia, tutaj znany, myślę, i też bardzo lubiany Szymon Maraszewski, który już wiele spacerów razem z nami odbył. On odkryje przed nami miejskie legendy, historie i ciekawostki, często bardzo niewiarygodne, takie owiane trochę tajemnicą miejskiej legendy, może nieco z tego pola kryminalnego.
Czyli te, te osobliwości, gabinet osobliwości się tu pojawi już na spacerze.
Zobaczymy. Tak, jak najbardziej. Dokładnie tak, z różnej strony ujęty. To piątego sierpnia również o jedenastej, a tydzień przed wydarzeniem dwunastego sierpnia tutaj duet Kalina Zatorska i Agata Gabiś um, poprowadzą wędrówkę tropem hubskich cudów i dziwów, czyli bardzo specyficznych miejsc. Kto zna Huby, wie, że takie są. Um, Odwiedzimy zamek na Hubach. Sprawdzimy też um, takie miejsce lęgowe wielobarwnych łabędzi, ale tych z opon. Także nie zabraknie ciekawych wizyt w ciekawych miejscach i super opowieści od właśnie Kaliny i Agaty.
Będzie pokaz filmu również, bardzo ciekawego filmu.
Tak, tutaj w dniu wydarzenia dziewiętnastego sierpnia o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści w siedzibie Teatru Ad Spectatores ze współpracy z Wrocławską Fundacją Filmową, a w ramach ich cyklu Polish Cinema for Beginners wyświetlimy film Lombard. To jest film w reżyserii Łukasza Kowalskiego, a akcja tego filmu toczy się w prawdziwym górnośląskim gabinecie osobliwości. Jeżeli nie widzieli Państwo tego filmu, to serdecznie zapraszam. Film będzie opatrzony też angielskimi napisami, także zapraszamy też osoby, które nie mówią po polsku.
Mogą Państwo znaleźć na YouTubie zapowiedź tego filmu. Bardzo polecam, bardzo ciekawy film. A proszę powiedzieć, podczas dziewiętnastego sierpnia, już podczas Europejskiej Nocy Literatury, czy będzie szansa na to, żeby załapać się na wszystkie czytania? Jak to jest rozwiązane logistycznie, czasowo?
Wszystkie czytania w każdym z dziesięciu miejsc rozpoczynają się o godzinie osiemnastej.
I wygląda to tak, że w każde kolejne czytanie rozpoczyna się pół godziny później, czyli osiemnasta trzydzieści, dziewiętnasta i tak aż do dwudziestej drugiej trzydzieści. Każde z czytań trwa piętnaście minut, czyli mają Państwo piętnaście minut na to, żeby em, przetransportować się w kolejne miejsce czytania. Sprawdzaliśmy na pieszo i jest to do zrobienia, także jeżeli zepną się Państwo, dadzą radę być we wszystkich dziesięciu miejscach, na wszystkich dziesięciu czytaniach.
Czyli będą wielkie wędrówki wieczorne i nocne dwudziestego, nie dwudziestego dziewiątego, tylko dziewiętnastego sierpnia. Czy wszystkie te miejsca, czy wszystkie te czytania, wszystkie te imprezy są bezpłatne, czy trzeba mieć wejściówkę?
Jak najbardziej, wszystko jest bezpłatne, zapraszamy serdecznie. Co ważne, będzie można też na Huby dojechać komunikacją miejską bezpłatnie w tym dniu. Wystarczy zabrać ze sobą książkę, może być też czytnik. Tutaj współpraca z Miejskim Przedsiębiorstwem Komunikacji we Wrocławiu umożliwiła Wam właśnie takie darmowe podróżowanie.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Barbara Lisik była moim, moją i Państwa gościnią, a ja zachęcam również do zajrzenia na stronę Europejskiej Nocy Literatury. Tam znajdują się wszystkie szczegóły. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia, mam nadzieję, dziewiętnastego sierpnia na Hubach.
Dziękuję.